Witamy serdecznie w kolejnym podcaście Zapytaj Pastora, w którym pastor John Piper odpowiada na pytania od słuchaczy. Istnieją właściwe i niewłaściwe sposoby na to, by poprawiać innych wierzących. Jaka jest zatem różnica? Rzymian czternaście trzynaście mówi: Przeto nie osądzajmy już jedni drugich, ale raczej baczcie, aby nie dawać bratu powodu do upadku lub zgorszenia. Oto fragment kazania Johna Pipera z dwa tysiące piątego roku, w którym wyjaśnia ten werset.
Rozumiem, że osąd w Rzymian czternaście dziesięć, ty zaś czemu osądzasz swego brata, oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, nie bądź krytycznie nastawiony wobec współwierzących bez przejawiania silnego uczucia miłości braterskiej. Mówię tak, ponieważ zostawiam miejsce na wszystkie te fragmenty, które mówią o korygowaniu jedni drugich, napominaniu jedni drugich, strofowaniu jedni drugich. Jeśli zamierzasz być posłuszny Biblii, musisz osądzać. Ale te słowa, nie osądzaj, coś oznaczają. Zauważ słowo brat. Czy widzisz, że położono nacisk na swego brata? Czemu osądzasz swego brata? Innymi słowy, uważaj, gdy podejmujesz się jakiegoś korygowania, napominania, strofowania. Niech będzie to przepełnione braterską miłością, a nie duchem potępienia. Wszyscy wiemy, że istnieje właściwy czas, aby kogoś skorygować i powiedzieć mu, że robi coś trochę głupiego. I istnieje też niewłaściwy sposób i czas, aby to robić. Sposób, który sprawia, że się nadymasz. Wyjmij najpierw belkę, a potem wyraźnie zobaczysz, jak wyjąć źdźbło z oka swego brata. Belka w oku sprawia, że jesteś kiepskim chirurgiem okulistą. Katujesz ludzi na śmierć tymi belkami, które wystają z twoich oczu. Możesz to sobie wyobrazić? Ktoś mówi, przepraszam, ale jest źdźbło w twoim oku. I podczas gdy szuka on tego źdźbła, uderza tę osobę belką z własnego oka. Kiedy Jezus użył tej paraboli, ludzie, którzy go słuchali, prawdopodobnie się uśmiechali, a potem załamywali z powodu własnych wyrzutów sumienia. A więc uważam, że pierwsze znaczenie nieosądzania swojego brata jest takie. Nie bądź krytyczny wobec swojego wierzącego brata bez wyraźnego wyrażania swojej braterskiej miłości do niego. Jeśli jej nie posiadasz, to masz problem. Duży problem.
Oto drugie znaczenie, które dostrzegam. Myślę, że oznacza to również: nie traktuj ich jak niewierzących. Nie wydawaj na nich ostatecznego wyroku. Nie mów bratu, że z powodu jakiejś kwestii mięsa, warzyw, dnia tygodnia lub wina nie możesz być chrześcijaninem. Nie jesteś chrześcijaninem. Oto, co według mnie znaczy osądzać. Ty zaś czemu osądzasz swego brata? Rozumiem to tak. Nie traktuj swego brata pogardliwie, bez braterskiej sympatii. Odwracasz oczami, mlaskasz językiem, odwracasz głowę i cały twój język ciała jest pogardliwy i lekceważący. Nie ma w nim nic z braterskiej miłości. Myślę więc, że słowo brat w liście do Rzymian czternaście dziesięć, powtórzone tutaj dwa razy, ma na celu wywołać uczucia, które łagodzą, zmiękczają i osładzają wszelkie korygowanie, które musimy wobec siebie stosować. Polecenie jest jasne. Nie osądzaj, nie potępiaj innych wierzących, traktując ich jak niewierzących lub krytykując ich bez braterskiej miłości. Innymi słowy, gdy wymagany jest osąd, rób to w taki sposób, w jaki Paweł powiedział, że należy to robić w liście do Galacjan sześć, jeden, dwa i w taki sposób, w jaki Jezus powiedział, że należy to robić w Ewangelii Mateusza siedem, pięć. Pozwólcie, że przeczytam te fragmenty jeszcze raz. Oto sposób, w jaki Paweł interpretuje polecenie Jezusa. Bracia, jeśli przydarzy się komuś jakiś upadek, a więc to jest powód do korekty. Jeśli wydarzy się komuś jakiś upadek, wy, którzy jesteście duchowi, i może ci się wydawać, że to określenie duchowy sprawi, że będziesz nadęty. Bycie nadętym nie jest duchowe. Zobacz, jaki jest tego efekt. Wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, uważając każdy na samego siebie, abyś i ty nie był kuszony. Innymi słowy, uważaj na belkę w swoim własnym oku. A oto słowa Jezusa. Wyjmij najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka twego brata. Jeśli chcesz zaangażować się emocjonalnie w konflikt, to najpierw poświęć dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu, aby zająć się sobą. Możesz w ten sposób uratować swoje małżeństwo. Przejdźmy teraz do argumentacji. Znajduje się w drugiej połowie dziesiątego wersetu, aż do wersetu dwunastego. Przeczytajmy razem. Zacznę od początku. Dlaczego więc ty potępiasz swego brata? Albo czemu lekceważysz swego brata? Wszyscy bowiem staniemy przed Trybunałem Chrystusa. Jest bowiem napisane: jak żyję, mówi Pan, ugnie się przede mną każde kolano i każdy język będzie wysławiał Boga. Tak więc każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu.
Dwa razy jest powiedziane, że będziemy osądzeni. Werset dziesiąty. Wszyscy bowiem staniemy przed Trybunałem Chrystusa. A potem jeszcze raz w wersecie dwunastym. Tak więc każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu. A pomiędzy tymi dwoma stwierdzeniami znajduje się podstawa ze Starego Testamentu z Księgi Izajasza czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy. Jest bowiem napisane, przede mną będzie się zginać każde kolano, będzie przysięgać każdy język. To właśnie stąd autor zaczerpnął słowo każdy. Na co kładziony jest nacisk w tych trzech wersetach? Myślę, że autor kładzie nacisk na słowo każdy i wszyscy. Werset dziesiąty. Wszyscy bowiem staniemy przed Trybunałem Chrystusa. Żadnych wyjątków. Ugnie się przede mną każde kolano i każdy język będzie wysławiał Boga. I werset dwunasty. Tak więc każdy z nas sam za siebie zda rachunek Bogu. Tak więc mamy tutaj słowo wszyscy, mamy słowo każde i jeszcze raz każdy. Właśnie na to położony jest nacisk w tych trzech stwierdzeniach. Oznacza to, że każda pojedyncza osoba, która to słyszy, osobiście stanie przed Stwórcą Wszechświata i zda rachunek ze swojego życia. Często o tym rozmyślaj. Myśl o tym wieczorem, kiedy idziesz spać, i myśl o tym rano, kiedy wstajesz.